Zapraszam Was na kolejny odcinek Minecraft przyjaźnie. Poza nagraniem trochę już tutaj zrobiłem, ale tylko po prostu kopałem, więc to... Aj. Zrobię sobie dwa kilofy, bo jeszcze trochę kopania mnie czeka. I jedną łopatę. Jeżeli mielibyście jakieś pomysły na to, co bym mógł wybudować, to piszcie. Albo no cokolwiek mógłbym zrobić w Minecrafcie, to piszcie. Okej, jestem na dokładnie 60. piętrze. Muszę wam powiedzieć, że dzięki temu, że węgiel kopiemy i dostajemy expa, łatwiej będzie w przyszłości nam robić ulepszenia, na przykład miecz ulepszyć, kilof. Minecraft miał być wczoraj, ale niestety miałem drobne problemy z YouTube'em, które już mam nadzieję, że zażegnałem. Teraz odcinki powinny być już normalnie. Codziennie, no maksimum co dwa. Nie wiem, na ile czas by mi pozwolił.
Przepraszam. Telefon to już się nie powtórzy. Okej. Dobra. Nie jestem pewny, bo jeżeli wczoraj zweryfikowałem konto, żeby nie mieć już limitu 15-minutowego, ale nie jestem pewny, czy już mogę wrzucać filmiki, dlatego na razie będą filmiki no tylko 15-minutowe. Nie wiem do jakiego okresu, może już następny odcinek będzie dłuższy. No naprawdę nie mam pojęcia. Ja tak jak inni youtuberzy, którzy nagrywają Minecrafta, to znaczy <laughs> ja nie będę robił tego, co inni, którzy nagrywają Minecrafta. To znaczy ja nie będę od razu budował sobie domu, tylko ja na początek zawsze buduję sobie kopalnię. I zazwyczaj w tej kopalni chwilę mieszkam. No a dopiero później robię sobie no tam jakiś domek. Dobra. To mój będzie taki checkpoint. <laughs> Można tak powiedzieć. Okej. Zaraz ja.
12, no dla mnie trochę za mało. Dobra. Ale dla pewności jeszcze zrobię sobie kilof. Kilofy. Dobra. I schodzimy. A. Nigdy nie kopcie pod siebie, bo no ja już się przekonałem, dlaczego nie warto kopać. Nie wiadomo, co was tam może spotkać. Może być lawa. Albo jaskinia właśnie. W której jest lawa. Szybko. Dawaj, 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 dawaj. Jest. Widzicie? Dlatego nie warto kopać pod siebie. Uff. No nie chciał już bym w drugim odcinku zrobić takiego faila. Okej. No cóż, mamy obsydian. Zaraz, gdzie ja? Dobra, jest moja dziura. Ja tu sobie zrobię tako. No i co? Rozkopujemy się. Tutaj widzę chyba jakąś jaskinię. Tak, to jaskinia. Widzicie, prawie początek tego odcinka już mamy jaskinię. Chyba dobrze.
Okej. Czasami woda może uratować wam życie, ale w jaskiniach ja jej nie lubię. Bo zawsze jest jej pełno. A który to jest poziom w ogóle? 54. Możliwe, że będzie tu żelazo. O, i jest żelazo, widzicie? O, przepraszam. Jakiś bug gry. Cóż. Ja gram na razie na Peacefulu, ponieważ zawsze wolę się najpierw wybudować i sobie zrobić jakieś tam itemy, a dopiero później się pobawić w potwory. A tu nic nie ma? Tutaj jest chyba woda. No nic. Dalszą część jaskini będziemy chyba odkrywać w przyszłym odcinku. Dam wam taki niedosyt, żeby zachęcić was do następnego odcinka. Jeżeli zwiedzimy całą tą jaskinię, o tutaj widzę jeszcze żelazo, to przeniesiemy się do innej jaskini, na pewno znajdziemy coś. No i później byśmy się wybudowali gdzieś, jakiś domek zrobili. No więc zakończymy tutaj tak przy drabince. Więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, łapki w górę mile widziane. I przypominam, poradźcie mi, co mógłbym wybudować w Minecrafcie. No bo nie chciałbym, żeby to była zwykła taka seria przyszedł sobie i buduje. No. Więc zapraszam na kolejny odcinek. Do zobaczenia.